dwudziesty.
Kdeže je múdry, kde je zákonník a kde mudrák tohto veku? Neobrátil Boh múdrosť tohto sveta na bláznostvo?
Gdzie jest mądry, gdzie uczony, gdzie badacz wieku tego? Czy Bóg nie obrócił w głupstwo mądrości tego świata?
Milovaní bratia a sestry,
Umiłowani bracia i siostry,
som šťastný, že po pol roku môžem znova vidieť vaše tváre.
jestem szczęśliwy, że po pół roku znowu mogę wasze twarze oglądać.
A som o to radšej,
Są, e, jeszcze, e, o, o, jeszcze bardziej jestem szczęśliwy,
o to viac, že tentokrát som neprišiel sám, ale tu so mnou brat Alexander so svojou rodinou.
że tym razem nie przyjechałem sam, ale jeszcze Aleksander z rodziną i z Andrzejem jest z nami.
A my sme prišli vlastne už včera
Przyjechaliśmy właściwie wczoraj
a mali sme stretnutie u Tomeka a Draženky.
i mieliśmy spotkanie u Tomka i Grażynki.
A mali sme veľa rozhovorov.
Mieliśmy sporo rozmów
A rozprávali sme aj o tom, kto ako začínal po obrátení.
i rozmawialiśmy o tym, kto jak zaczynał po nawróceniu.
A vlastne ja keď som sa obrátil,
A ja kiedy się nawróciłem
tak mal som svoje úžasné predstavy, ako budeme spolu s Pánom Ježišom budovať to Božie dielo.
i miałem cudowne wyobrażenia o tym, jak razem z Panem Jezusem będziemy to Jego dzieło budować.
Mám nejaké svoje skúsenosti,
Mam jakieś swoje doświadczenia,
mám nejaké vzdelanie,
mam jakieś doświad- no, wyobrażenia,
mám nejaké plány.
jakieś plany.
A keď to spojím s Pánom Bohom, tak budeme budovať krásne dielo.
A jeżeli to będziemy robić razem z Panem Bogiem, to zbudujemy piękne dzieło.
Ale presvedčil som sa, že všetko funguje úplne inak.
Ale przekonałem się, że to wszystko działa zupełnie inaczej.
Že platí to, čo hovorí prorok Izaiáš,
Że ważne jest aktualne to, co mówił prorok Izajasz,
že Božie cesty a Božie myšlienky
że Boże drogi i Boże myśli,
sú vysoko, vysoko nad tými našimi.
one są wysoko, wysoko nad naszymi.
A nie Boh bude robiť tak, ako my mu predkladáme,
I nie Pan Bóg będzie robił tak, jak my kładziemy to przed Nim, żeby to robił,
ale že my musíme úplne zabudnúť na to, čo my chceme
ale my, że my zupełnie musimy zapomnieć o tym, czego my chcemy
a musíme sa učiť myslieť tak, ako myslí Boh.
i musimy się uczyć myśleć tak, jak Bóg myśli.
A to nie je jednoduché.
To nie jest proste,
Lebo my keď čítame, čítame písmo,
bo my, kiedy Pismo czytamy,
tak niekedy ja som mal taký dojem,
czasami mam takie odczucie,
že si ten Pán Boh sa musel zblázniť.
no, mam wrażenie, że Pan Bóg w czymś się wygłupił.
Treba, keď boli naše deti malé.
Na przykład jak były nasze dzieci małe,
Veľmi radi sme si čítali Z knižiek o biblických príbehoch.
Chętnie czytaliśmy z książek o takich wydarzeniach z Biblii.
A bol tam, bola tam aj príhoda o dobrom pastierovi.
I tam była też historia o dobrym pasterzu.
Ako ten pastier, keď večer prišiel domov,
Jak ten pasterz wieczorem przyszedł do domu, policzył owce,
spočítal si ovečky, zistil, že jedna mu chýba.
stwierdził, że jednej mu brakuje.
Tak vraví, no nebudem ani večerať, idem ju hľadať, pretože mi je drahá.
I powiedział, nawet nie będę jadł kolacji, idę jej szukać, bo ona jest cenna dla mnie.
Ale keď som čítal písmo,
Ale kiedy czytałem Biblię,
tak som zistil, že to je úplne inak.
przeczytałem, że to zupełnie inaczej tam jest napisane.
On na to prišiel ešte tam na tej pastvine.
Że on doszedł do tego, stwierdził to już na pastwisku.
A ja som si povedal, kto by zanechal deväťdesiatdeväť oviec, aby išiel hľadať jednu.
I ja sobie myślę, kto by zostawił dziewięćdziesiąt dziewięć owiec po to, żeby jednej szukać?
A kým tu jednu nájdem, tie ostatné sa mi roztratia.
Przecież zanim znajdę tą jedną, te pozostałe się rozbiegną.
Čiže kto môže takto uvažovať?
Kto może tak myśleć, tak rozumować?
No Pán Ježiš.
Pan Jezus.
Lebo aj tá jedna mu je tak drahá, že opustí tých deväťdesiatdeväť,
Bo ta jedna jest mu tak cenna, że on te dziewięćdziesiąt dziewięć zostawi,
ale on sa aj o tých deväťdesiatdeväť postará.
ale on zatroszczy się też o te dziewięćdziesiąt dziewięć.
Uh, iné miesto z písma,
Inne miejsce z Biblii.
uh, neviem, či máte nejaké záhrady alebo nejaké polia
Nie wiem, czy macie swoje jakieś ogrody albo pole na przykład
a potrebujete, aby vám niekto prišiel pomôcť.
i potrzebujecie, żeby ktoś wam pomógł.
A zrazu si uvedomíte,
I od razu uświadamiacie sobie,
či tí ľudia robia od rána,
że czy ci ludzie od rana pracują,
alebo keď prídu o piatej večer,
albo jak przyjdą o piątej wieczorem,
že im zaplatíte rovnakú sumu.
że taką samą kwotę im zapłacicie.
Kto takto rozmýšľa?
Kto myśli w taki sposób?
To je, to je úplné bláznostvo.
To jest głupie,
Ale je to, je to ten systém, ako myslí Boh.
ale to jest ten system, w jaki Pan Bóg myśli.
Že on, on chce každého odmeniť.
On chce każdego wynagrodzić.
A môžem vám povedať takéto svedectvo o bláznovstve
I mogę wam takie świadectwo powiedzieć na temat takiego błazeństwa
z posledných dní.
z ostatnich dni.
Mám jednu sestru u nás na Slovensku.
Mam jakąś siostrę u nas na Słowacji
A pred zhruba šiestimi rokmi odišiel muž.
i około sześć lat temu odszedł od niej mąż
A v jej rodine jej hovorili,
i w rodzinie powiedzieli jej,
a nič si z toho nerob,
nie przejmuj się tym, znajdziesz sobie lepszego, jesteś młoda, piękna, E, zasługujesz na to.
nájdeš si lepšieho, si mladá, pekná, zaslúžiš Si to. Ona vraví, ako, nie mama, ja tak to nemyslím.
Ale ona mówi, ja w ogóle tak nie myślę.
Ja som slúbila lásku nielen svojmu mužovi,
Ja obiecałam, ślubowałam miłość nie tylko swojemu mężowi,
ale slúbila som to aj Pánu Bohu.
ale ślubowałam to Panu Bogu.
A ja chcem svoj sľub Bohu dodržať.
A ja chcę swój ślub w stosunku do Boga dotrzymać.
A mama hovorí, ty si blázon.
No, mama mówi, zbłaźniłaś się, jesteś głupia.
To isté, to isté mala v práci.
To samo się wydarzyło u niej w pracy.
Ona pracuje v takom ženskom kolektíve,
Pracuję w takim zespole żeńskim,
kde sa hodne ohovára,
gdzie no tak o wszystkim się rozmawia,
hodne sa nadáva
plotkuje,
a ona v tomto neberie účasť.
a ona nie bierze w tym udziału.
Praví, ako myslíte si o mne, čo chcete, ale mňa toto nezaujíma.
Myślcie sobie o mnie, co chcecie, ale mnie to nie interesuje, powiedziała.
A každý vraví, ty si blázon.
No ona mówi, inni mówią o niej, głupia jesteś.
Ale zase, keď potrebujú pomôcť, za ňu, za ňu.
Ale kiedy po, pomocy potrzebują, to właśnie idą do niej.
Dokonca aj u nich doma robila takú vec,
E, ostatecznie i w domu coś takiego zrobiła,
že keď chystala jedlo,
kiedy przygotowywała jedzenie,
tak vždy dala jeden tanier naviac.
e, zawsze kładła jeden talerz więcej.
A deti sa jej pýtali, mami, komu je ten tanier?
A dzieci pytały, mamo, dla kogo ten talerz?
Čakáme nejakého hostia?
Czekamy na jakichś gości?
Ona, keď sa tatínko vráti.
No, czekamy, kiedy tatuś wróci.
A <laughs> tie deti vraví, mama, ty si blázon.
Te dzieci mówią, mamo, jesteś dziwna.
A v novembri mi telefonovala,
Zadzwoniła do mnie w listopadzie
že Maria, neuveríš, ale ozval sa mi môj muž.
i powiedziała, Marian, nie uwierzysz, ale mój, mój mąż się odezwał.
A chce sa so mnou stretnúť.
Chce się spotkać ze mną.
A Vianoce už oslavovali ako rodina.
I <clears throat> Boże Narodzenie obchodzili już jako rodzina.
Mnohokrát sa dejú veci, ktoré ľudsky nemajú zmysel.
Wiele razy dzieją się rzeczy, które po ludzku nie mają żadnego sensu.
Ale Boh v tom zmysel vidí.
Ale Pan Bóg ten sens widzi.
Lebo On je ten režisér, ktorý to dopredu pripravil.
On jest tym reżyserem, który to przygotował już wcześniej.
A my keď sa naučíme myslieť tak, ako myslí Boh,
I kiedy nauczymy się myśleć tak, jak Bóg myśli,
a to je jedine z písma.
i to tylko możemy z Biblii się nauczyć.
Lebo z písma vidíme, ako Boh miluje,
Bo z Biblii wiemy, jak Pan Bóg kocha,
ako on, ako on rozmýšľa
w jaki sposób On myśli,
a ako nás chce naučiť na, na tie svoje myšlienky.
jak nas chce nauczyć swojego sposobu myślenia.
Tak jedine tak vlastne sa priblížime k Bohu.
Jedynie w taki sposób możemy się do Boga przybliżyć.
A to bola krásna myšlienka, čo si mal ty, Darek.
I to była piękna myśl, którą, Darku, się dzieliłeś,
Pri každej modlitbe,
że przy każdej modlitwie, przy każdym spotkaniu,
pri každom stretnutí, Pane, chcem byť o trošku lepšia.
Panie, o, chociaż o trochę chcę być lepszy.
Lebo to, čo stačilo dneska, už dnes nestačí.
Bo to, co wczoraj starczyło, dzisiaj już nie starczy.
To, čo je dobré dnes, už nebude dobré zajtra.
To, co jest dobre dzisiaj, jutro już nie będzie wystarczająco dobre.
Lebo Boh nám hovorí, buďte dokonalí, tak ako som dokonalý.
Bo Bóg mówi, bądźcie doskonali tak, jak ja jestem doskonały.
A ja sa chcem k tomu blížiť.
Ja chcę się zbliżać do tego.
Viem, že je to cesta na celý život.
Ja wiem, że to jest droga na całe życie,
Ale každý ten krôčik je dôležitý.
ale każdy ten kroczek jest ważny.
A k tomu chcem povzbudiť aj vás.
I do tego chcę was też zachęcić.
Ak budeme našu myseľ pripodobňovať Božej mysli,
Jeżeli będziemy nasze myśli upodabniać do Bożych myśli,
Boh sa prizná k tomu.
Bóg przyzna się do tego.
A viete, ako to poznáme?
Wiecie, jak to rozpoznajemy? W jaki sposób?
Po ovoci.
Po owocach.
Že to ovocie tela prestane byť dôležité v našom, v našom živote.
Że owoc ciała przestaje być ważny w naszym życiu,
Ale začne sa prejavovať ovocie ducha.
ale zacznie objawiać się owoc ducha, czyli miłość, radość, pokój, miłosierdzie,
Čo je láska, radosť, pokoj, milosrdenstvo, láskavosť, všetko to, čo je napísané v liste.
łaskawość. Wszystko, co w liście do Galacjan jest zapisane.
Lebo toto naplánoval Boh pre naše životy.
Bo to Pan Bóg zaplanował do naszego życia.
A ja chcem každého jedného do tohoto pozvať.
I wszystkich was chcę do tego zaprosić.
Tak ako sa píše v tridsiatom štvrtom žalme,
Tak jak jest w czwartym psalmie napisane.
skúste a presvedčte sa, aký dobrý je Pán.
Skosztujcie i zobaczcie, przekonajcie się, jak dobry jest Pan.
Buďte požehnaní.
Bądźcie błogosławieni. Amen.